Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. 16. Puławski Turniej Recytacji, Muzyki i Pieśni Narodowych Witaj Majowa Jutrzenko w wyjątkowym roku, gdyż 230 lat temu została uchwalona Konstytucja 3 maja. Szanowni Państwo, tegoroczna edycja to kształtowanie patriotyzmu nie tylko w młodym pokoleniu. Bohaterem tegorocznej edycji jest kardynał Stefan Wyszyński i Cyprian Kamil Norwid. Oni byli inspiracją dla uczestników tegorocznego konkursu, na który serdecznie Państwa zapraszam. Koncert laureatów 16. Puławskiego Turnieju Recytacji, Muzyki i Pieśni Narodowych Witaj Majowa Jutrzenko.
Wolność to roześmiane matki, wolność jest jak kwitnienie bzu, choćby mieć chleba pod dostatkiem, niewoli w piersiach brak jest tchu. Wolność jest jak latawiec w chmurach, wolność to w szkole dzieci wrzask, niewola zaś jak czarna chmura, która pożera słońca blask. Ktoś pyta, co to znaczy wolność, czy ona żyje w każdym z nas, czy jest drużyną w niebie wolną, do której truchtem sunie czas. Ktoś pyta, co to znaczy wolność, czy ona żyje w każdym z nas, czy ona żyje w każdym z nas. Wolność jest jak poziomkowe lody, bo wolność ma poziomek smak, niewola zaś to brak swobody, niewola to Brak. Jak nie da zabić się miłości, co w duszy tkwi na samym dnie, tak oddech gaśnie bez wolności, bez której człowiek dusi się. Ktoś pyta, co to znaczy wolność, czy ona żyje w każdym z nas, czy jest drużyną w niebie wolną, do której truchtem sunie czas. Ktoś pyta, co to znaczy wolność, czy ona żyje w każdym z nas, czy ona żyje w każdym z nas. Ktoś pyta, co to znaczy wolność, czy ona żyje w każdym z nas, czy jest drużyną w niebie wolną, do której truchtem sunie czas. Ktoś pyta, co to znaczy wolność, czy ona żyje w każdym z nas, czy ona żyje w każdym z nas.
Takiego maja, ślicznego maja nie było jeszcze. Umył się rano rosą poranną, srebrzystym deszczem. Potem się otarł przędzą ze złota w tęczę wplecioną. Włosów promienie związał misternie wstążką czerwoną. Po słońca smużkach na lekkich nóżkach zbiegły z piosenką do nas fiołki, sasanki, kaczeńców wianki przyniósł w ramionach, zieleń i błękit. Trele piosenki rozsypał szczodrze. Jakże z tym majem, prześlicznym majem, było nam dobrze.
Maj, rocznica pięknych serc. Maj, rocznica wielkich myśli. Tym, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przeszli. Choć przeminął dawno wiek, dawne hasła się zmieniły. Orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły.
Z tych w ciemnościach jasnych chwil, kiedy miłość pobratała w jedną całość Polski stany, miłość ponad wszystko trwała. Tym, co w Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy, cześć z oddaniem złóżmy dziś, przed pamiątką chyląc głowy.
Pojechałam na wycieczkę, było pięknie. Obce kraje, wielkie miasta odwiedziłam. Różne miejsca wcześniej znane tylko z książek. Nagle z bliska zobaczyłam i zwiedziłam. Obce kraje, obce kraje, inni ludzie i zwyczaje. Wyruszamy ze słownikiem, z jakąś mapą, z przewodnikiem. Dom daleko, a my sami, zagubieni, nieznani. Kiedy mówię, jestem z Polski, wiedzą wszyscy, że ojczyzna to Chopina, tam znad Wisły. Że Kopernik ruszył ziemię, rzecz niemała, że Jan Paweł był Polakiem, wielka chwała. Obce kraje, obce kraje, inni ludzie i zwyczaje. Wyruszamy ze słownikiem, z jakąś mapą, z przewodnikiem. Dom daleko, a my sami, zagubieni, nieznani. Jestem dumna, że się w Polsce urodziłam. Tu się naszych pięknych wierszy nauczyłam, naszej szczerej staropolskiej gościnności, wrażliwości, uczciwości i godności. Obce kraje, obce kraje, inni ludzie i zwyczaje. Wyruszamy ze słownikiem, z jakąś mapą, z przewodnikiem. Dom daleko, a my sami, zagubieni, nieznani.
Konstytucja trudne słowo, lecz z łatwością wytłumaczę. Prawa, wolność, obowiązki to oznacza nie inaczej. To akt prawny lub ustawa o najwyższej mocy prawnej. Ustanawia, reguluje ustrój i organizację. System źródeł prawa w kraju. Głowa państwa im przewodzi. U nas w Polsce konstytucja z 3 maja się wywodzi. 1791 to rok historycznie ważny. 3 maja, konstytucja. Niech tę datę zna już każdy.
W dzień 3 maja Zdzisław Jegliński. Świeci słonko majowe, biją dzwony w kościele, na dziedzińcu zamkowym przygrywają kapele. Po zamkowych komnatach suną duchów procesje. Sam ksiądz Hugo Kołłątaj księgę nowych praw niesie. Za nim długim szeregiem wśród sztandarów z muzeum pradziadowie stąpają i śpiewają Te Deum. Na królewskim fotelu króla Stasia cień siada i jak niegdyś przed laty rozpoczyna się rada. Łzy radości jak perły błyszczą w oczach kochanych, gdy król czyta orędzie. Równe w prawach są stany. Rozpłynęły się duchy i do nieba wróciły. Wiosna w zieleń im stroi zapomniane mogiły. Jak szeroko i długo ciągną polskie zagony, niech twarze rozbłysną, niech rozdźwięczą się dzwony. Chorągiewki z bibuły weźcie w rączki swe dzieci i krzyknijcie wesoło: niechaj żyje maj trzeci!
Moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna. Gdzie Wisła z Księżycem, Bałtyku kotwice, gdzie wieża i dzwon Zygmuntowski, gdzie kamień murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość i troski, tu wszędzie jest moja ojczyzna. Tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna. Tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna.
Jestem z tej ziemi, gdzie trawy przydrożne niski ukłon składają przybyszom, gdzie na miedzach róż polnych szeregi, w pszczelich listach zapach miodu zapowiada ciszę. Świerszcze grają koncert w amol. Jeden dzień, dobry dzień mojej ziemi. Błękit z zielenią w przymierzu i dal, tak odległa, że dostrzec nie sposób mgieł, co się włóczą nocną rosą. Jeszcze nie ma gwiazd, nie ma świateł i nocnego dozorcy latarnika wieczoru. Cisza. Posłuchaj nocnych legend lubelskiej ziemi. Lasy epos przyniosą z Parczewa, z borów janowskich przybędą leśni. Ogromne dzieje będą się działy nocą, aż chłodne krople rosy opadną. Mgły zrzedną, zjawi się brzask. Złote palety nowy dzień lubelski wyzłocą. Starym miastem przybiegną na rynek. W Collegium Maius przysiądą na schodkach. Ziemio, jeszcze dzisiaj otworzę twego atlasu krajobraz. Zamość, Puławy, Chełm, Kazimierz, wami się szczycę.
Bo jestem z tej ziemi, gdzie trawy przydrożne niski ukłon składają przybyszom. Kocham cię, ziemio. Może za przeszłość, może za przyszłość i za tę nocną nad miastem ciszę.
Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, gnuśność w ręku króla spała, a potem trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj.
Konstytucja trudne słowo, lecz z łatwością wytłumaczę. Prawa, wolność, obowiązki to oznacza nie inaczej.
Akt prawny lub ustawa o najwyższej mocy prawnej. Ustanawia, reguluje ustrój i organizację.
System źródeł prawa w kraju, głowa państwa im przewodzi. U nas w Polsce konstytucja 3 maja się wywodzi.
1791 to rok historycznie ważny. 3 maja, Konstytucja, niech tę datę zna już każdy.